W tym filmie odpowiemy sobie na bardzo ważne pytanie. Jak kroić pomidora? Od dupki czy od boku? A może jeszcze inaczej? Zapraszam.
Ale w miarę to nauka mnie najbardziej kręci i w ogóle mam nadzieję na przyszłość.
Przenosimy się na stronę wykop.pl, myślę, że dobrze Wam znaną, i sprawdźmy.
Co mówią internauci?
Krojenie pomidora od dupki czy od boku? Osobiście uważam, że krojenie pomidora od boku to rak okrutnik, bo krojąc go w ten sposób nie trudno rozwalić całą jego strukturę, dzięki czemu na około 3/4 przestaje się nadawać do krojenia na chlebek. A co sądzą Mircy? Sprawdźmy. Polecam ostrzyć nóż, wtedy nie ma tego problemu. Nawet mi nie pokazuj tego z lewej, jak tak można? Już się zaczyna. Sam dopiero niedawno otworzyłem oczy i zrozumiałem, że można inaczej. A od tamtej pory moje życie zmieniło się na lepsze. No właśnie, jest taka wkurwiająca twarda część pomidora, kiedy się go kroi w plastry od boku i na przykład moja narzeczona wycina to w cholerę. Przy cięciu od dupki ten problem pojawia się dopiero przy samej końcówce pomidora. Nie mam pojęcia, czy mówimy o tej samej części pomidora. Ja też nie. Łyko i tam, gdzie szypułka. To na czym pomodoro wisi na krzaku. No tu chyba jakiś Włoch się wypowiada. To chyba od boku, nie od dupki. Pomidor to pomidor. Na chuj drążyć temat. Niby tak, ale warto.
Na chuj to kroić? Bo ciężko wpierdolić całego pomidora na jedną kanapkę.
Nie, paliłem się coś.
Od dupy strony zacząłem jakoś z 2 lata temu. Jejku, jakie to wygodne. A widzicie, jak można zmienić życie na lepsze? Ja to różnie. Raz tak, raz tak. A takie letnie, duże malinówki to tylko od dupki, bo są takie ładne. Jeszcze jak zrymował, duże malinówki to tylko od dupki. Poeta. Ja mam w domu takich, co kładą na szypułce i kroją poziomo. To jest dopiero patola. Jeśli masz problem z krojeniem od boku, to znaczy, że masz tępy nóż. Mam nadzieję, że pomogłem. Pozdrawiam. Chyba tak. Nienawidzę pomidorów. Ja też. Ale takich w całości. To jest też ciekawe, bo spotkałem kilka już osób, które mają podobnie. Możecie dać znać w komentarzu, czy również macie taką sytuację jak ja, że Surowego pomidora nie zjem, bo jest dla mnie niejadalny, ale zupka pomidorowa uwielbiam. Makaron z sosem pomidorowym uwielbiam. Ketchup zjem, ale to tam nie jest jakaś dla mnie rewelacja. No i generalnie takie przetwory po prostu pomidorowe, git. <laughs> Ale sam pomidor, oj, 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 nie, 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 nie zjem. Nie wiem, jak ty to kroisz, że problem pojawia się przy samym końcu krojenia. Przecież nierzadko ta biała szypułka wchodzi do połowy pomidora. I co wtedy? Wypierdalasz większą część pomidora? Dużo zależy od gatunku pomidora. Te takie, co są teraz niby rzymskie, to mają malutką szypułkę, to można to kroić od dupy. Jak można, to można. Jak wiecie, staram się, by filmy były obiektywne, więc przechodzimy na stronę jeja.pl, czyli kolejne źródło, i sprawdzamy, co tu internauci mają do powiedzenia. Ponownie dwa zdjęcia, A, B, które widzicie na ekranie, i przechodzimy do sekcji komentarzy. Ja zjadam w całości. I problemu nie ma. A jest wygodniej, ale z przyzwyczajenia kroję B. Tylko na odwrót. Już się zgubiłem. Nawet nie wiedziałam, że da się kroić sposobem A. Trzeba być chorym psychicznie, by kroić sposobem A. Jak do sałatki w kostkę, to zaczynam od A, ale B też nigdy nie kroję w sumie. Aha. Nie kroję. Zjadam w całości. Ja też. Najlepiej kroić jak na pierwszym zdjęciu. Wtedy tnąc w poprzek, środek nie wypada z plasterków. Jak się to robi wzdłuż, jak na drugim zdjęciu, wtedy miąższ wypada i zostaje sama jego otoczka. To ma sens. A. Tylko że zaczynam kroić od dołu. Tylko psychopaci kroją metodą B. Tylko psychopaci kroją metodą A. No chyba że te podłużne. Dźwięki rozwścieczonego psychopaty. I widać, że różnica zdań. Nie kroję, bo nie lubię pomidorów. I nie ma tego problemu. Jak można kroić tak jak B? Przecież wtedy nie będzie pięknego kółka. Oraz jest trzeci sposób. Skupmy się. Pomidor ułożony jak w B, ale krojenie od boku. Wtedy sok się nie wylewa i pomidor nie zgniata od nacisku noża lub trzymającej pomidor ręki. Jeżeli zrozumieliście, to się cieszę. Zależy jak mi leży. Proste. Nie kroję, bo uważam pomidory za najobrzydliwsze jedzenie świata. A, ale od tyłu. Jak widzicie, nie doszliśmy tutaj do jednoznacznej odpowiedzi. Zdania są podzielone. Możecie dać znać w komentarzu, jak wy kroicie, czy od boku, czy od dupki, czy może jeszcze od boku, ale od innej strony, na odwrót, od dupki, ale poprzecznie wzdłuż, albo jecie w całości. Zapraszam do wyrażenia opinii. A może są tacy, co nie jedzą pomidorów jak ja, ale jedzą przetwory z pomidorów. To też dajcie znać. A jeżeli macie jakieś dręczące was poważne problemy życiowe, jak choćby krojenie pomidora, czy to, dlaczego chleb spada posmarowaną stroną do dołu, koniecznie piszcie w komentarzu. Ja to sprawdzam, weryfikuję i przygotuję film, żeby żyło nam się lepiej z tą wiedzą, rozwikłaniem tych problemów. Tak dokładnie. A tymczasem ja się z wami żegnam. Dziękuję, było przemiło pochylić się nad tym piekielnie istotnym tematem. Dobra, już nie przedłużam. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć. Nie wiem, po co pomachałem. Cześć.